Drodzy, bardzo serdecznie witam Was ponownie na moim kanale Zbawieni w Chrystusie. Nazywam się Peter Scott. Dzisiaj krótko chciałbym podzielić się z Wami swoimi refleksjami dotyczącymi tego, kto jest Izraelem Bożym. Bardzo często z pulpitów słyszy się o tym, że Kościół, ciało Chrystusa, nie jest Izraelem Bożym. Na początku chciałbym podzielić się z Wami myślami dotyczącymi pewnego fragmentu. Jest to list do Rzymian, rozdział dziewiąty. Jak widzimy na ekranie, apostoł Paweł pisze o tej właśnie kwestii. Pozwólcie, że przeczytam. Od szóstego wiersza czytamy tak. Lecz nie jest możliwe, żeby miało zawieść Słowo Boże. Słowo Boże, które dawało obietnicę, że Bóg dokona zbawienia. Nie tylko potomków Abrahama, ale również ludzi z narodów. Że Bóg uczyni nowe stworzenie i to nowe stworzenie będzie żyło w tak zwanej nowej ziemi i w nowych niebiosach. W zupełnie innej rzeczywistości niż stare stworzenie. A więc Izrael Starego Przymierza. I zobaczmy tutaj, apostoł Paweł kontynuuje: nie wszyscy bowiem, którzy pochodzą od Izraela, są Izraelem. Czy zatem ci, którzy pochodzą od Izraela, automatycznie są Izraelem? No, dla wielu fizyczność, więzy krwi, to wszystko, prawda? Oznacza wszystko, ale nie dla Boga. Apostoł pisze tutaj wyraźnie. Rozgranicza pomiędzy potomkami Izraela a Izraelem. Dlatego, że Izrael według obietnic Bożych nie ma nic wspólnego z fizycznością, z więzami krwi. Tutaj jest mowa o dwóch Izraelach. O tych, którzy pochodzą od Izraela i, którzy, i o tych, którzy są Izraelem. To nie jest automatyczne.
Dalej apostoł pisze tak: nie wszyscy też przez to, że są potomstwem Abrahama, są dziećmi. Czyli powtarza to, co przed chwilą powiedziałem. To, co apostoł Paweł napisał w wersecie szóstym, że nie wszyscy tylko dlatego, że są potomstwem Abrahama, są dziećmi. Dzisiaj y, naród izraelski, tak zwany izraelski, y, który obecnie zamieszkuje tam Palestynę i Stany Zjednoczone i tak dalej, około piętnastu milionów ludzi w sumie, jest uważany, ludzie ci są uważani za wybrany naród Boga. Ale czy o tym pisze apostoł Paweł? Czy tylko dlatego, że ktoś jest potomstwem Abrahama, jest dzieckiem Boga? Czy tylko dlatego, że ktoś pochodzi od Izraela, jest Izraelem? Apostoł Paweł mówi jasno i wyraźnie. Absolutnie nie. Dalej kontynuuje tak, ale jest powiedziane, w Izaaku będzie nazwane twoje potomstwo. To znaczy, że nie dzieci ciała są dziećmi Bożymi, lecz dzieci obietnicy są uznane za potomstwo. A więc kto jest prawdziwym Izraelem? Dzieci obietnicy. W dwudziestym czwartym wersecie tego dziewiątego rozdziału listu do Rzymian apostoł Paweł pisze, że co to oznacza w takim razie? Kogo Bóg powoływał w jego czasach? Nie tylko Żydów, ale i pogan. A więc potomstwo Abrahama, pochodzące od Izraela, a także i poganie, byli powoływani do czego? Do tego, żeby stali się Izraelem. Paweł bardzo często cytował proroctwa dotyczące tego, że nastąpi taki czas, kiedy lud, który nie był ludem Bożym, będzie się nazywał ludem. Ta, która nie była umiłowana, będzie nazwana umiłowaną. I stanie się tak, że w miejscu, gdzie im mówiono, wy nie jesteście moim ludem, tam będą nazwani synami Boga żywego. I rzeczywiście, rzeczywiście tak się działo. Już w pierwszym wieku naszej ery spełniały się proroctwa. Między innymi Izajasz napisał o czasie, kiedy powoływanie, powoływani, przepraszam, ludzie z narodów będą mówić co? Ja należę do Pana, drugi nazwie się imieniem Jakuba, a inny napisze swoją ręką Panu i będzie się nazywał imieniem Izraela. Dlaczego więc dzisiaj z pulpitów głosi się, że ludzie, którzy są w Chrystusie, którzy uwierzyli w prawdziwą Ewangelię i są w Chrystusie, nie są prawdziwym Izraelem Bożym. Dlaczego tak, yy, tak się dzieje? Bo mamy do czynienia z tymi, którzy wykręcają Słowo Boże, dla których jeszcze obietnice nie zostały wypełnione, dla których Pan Jezus Chrystus nie wykonał wszystkiego, co obiecał. A więc mamy do czynienia z kim? Ze sługami Bożymi? Z ludźmi, którzy mówią prawdę? Czy z oszustami? Oszustami religijnymi. Jeżeli słyszysz w swoim lokalnym kościele z pulpitu, że Kościół nie jest prawdziwym Izraelem Bożym, co dobitnie apostoł Paweł wykazywał już w pierwszym wieku w liście do Galacjan. Proszę sobie przeanalizować cały list do Galacjan. Jeżeli ktoś w waszym lokalnym kościele mówi, na, mówi zupełnie przeciwne rzeczy, o których pisał Paweł nie tylko w liście do Rzymian, ale w liście do Galacjan, to taki człowiek jest potępiony, bo głosi inną Ewangelię. Ewangelia w pierwszym wieku naszej ery była dobrą nowiną, że Bóg spełniał obietnice dane Abrahamowi i jego potomkowi, którym jest Pan Jezus Chrystus. Pan Jezus Chrystus jest prawdziwym Izraelem i wszyscy, którzy są w Nim, są dziećmi Bożymi. Są prawdziwym Izraelem, bo zostali przemienieni na obraz Syna Bożego. Mam nadzieję, że te kilka minut da y, studentom Pism Świętych dużo do myślenia nad tym, kim jesteśmy w Chrystusie. Mam nadzieję, że te prawdy dotrą do większej ilości studentów, ponieważ to, co jest głoszone w dzisiejszych tak zwanych lokalnych kościołach, z pulpitów, przez ludzi, którzy sami siebie powołali pastorami, nauczycielami i nie wiadomo jeszcze kim, wykrzywiają prostotę Ewangelii, o którym już, o której już głoszono w pierwszym wieku naszej ery.